Pogodowo Polska została podzielona na pół. Niestety prawie połowa kraju nie ma już śniegu, ma temperatury dodatnie i tam jest zarówno głód wody, jak również brak osłony od mrozu. To powoduje, że moje zalecenia dla Was teraz się już dzielą. Na zalecenia na takie pola jak to za mną, czyli pod śniegiem, i na zalecenia tam, gdzie śniegu już nie ma, a wegetacja, można powiedzieć, powoli rusza. Ja tylko przypomnę, że brak śniegu to nie tylko brak osłony od mrozu, ale to przede wszystkim brak wody na rozpuszczanie nawozów. Pojawiają się bardzo trudne pytania. Czy taki lód na naszych polach udusi nam rzepaki? Dlaczego to pole zmagazynowało już dzisiaj więcej śniegu, więcej wody? Od czego teraz zacząć, mając śnieg na nowych dzierżawach i nowych polach w gospodarstwie? Ile obecnie cieplej jest pod śniegiem, pod lodem? Czy ten lód obecny na naszych zbożach ozimych jest w stanie nam je teraz udusić? Jak teraz sprawdzić, czy to zboże pod lodem się dusi? Czy na takie pole z lodem mogę teraz rzucać nawozy? Czy na te łąki i pastwiska mogę dawać już jakieś nawozy? Czy przy takiej warstwie śniegu rzucać już kornkali na buraki i na ziemniaki? Dlaczego na niektóre pola pod ziemniaki już jest za późno na potas chlorkowy? Co łączy wysiewanie nawozów na śnieg i te dziury przy kikutach po poplonach? Czy na taki rzepak siałbym już potas, siarkę i magnez? Zobacz najnowszą szybką poradę, gdzie są podwójne zalecenia na pola ze śniegiem, na pół Polski i na drugie pół Polski na pola bez śniegu. Przypomnę, aby zobaczyć, najprościej pobierz moją aplikację o nazwie Hektar Wiedzy. Załóż konto, aktywuj i oglądaj. Zadawaj pytania, dodawaj do nich zdjęcia, zarabiaj na mojej wiedzy, bo niestety szanse nie są już wyrównane. Ci, którzy śniegu nie mają, będą mieć drożej, będą mieć ciężej. Tutaj masz do mnie numer telefonu, jeśli potrzebna będzie wskazówka, jak uruchomić Hektar Wiedzy. Myślę, że nie przedłużajmy, ja wracam na pola, kłaniam się nisko i do zobaczenia na Hektar Wiedzy.